Słuchacie radia Młodzi Wolni. Pozytywni, kreatywni, solidarni.
Czerwca świętujemy niezwykłą rocznicę. dwadzieścia pięć lat polskiej wolności, dwadzieścia pięć lat demokracji. Jej początek dały same nie w pełni jeszcze wolne wybory do Sejmu i Senatu. W opinii wielu ostatnie dwadzieścia pięć lat to jeden z najlepszych, o ile nie najlepszy, okres w historii Rzeczypospolitej. Wstąpienie do NATO i Unii Europejskiej, rozwój gospodarczy, organizacja Mistrzostw Europy w piłce nożnej, wiele nowych inwestycji. To kamienie milowe naszej historii najnowszej. Na oczach naszych w ostatnich latach pięknieją miasta i wsie, powstają drogi, stadiony, hale sportowe, teatry. Jest się czym chwalić, ale przecież nie chodzi nam tylko o rzeczy materialne.
Ojczyzna, bliskie słowo, w nim serca wszystkie. Ojczyzna, zwykłe słowo, czemu takie bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski. To miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna to jest mowa znajoma od kołyski. Ojczyzna to my sami, to serca nasze własne.
Cóż znaczą dla współczesnego młodego pokolenia te słowa? Czy można je zlekceważyć i wymazać z naszej świadomości? Buntujemy się przeciwko górnolotnym słowom i różnym historycznym rocznicom. Dlatego dzisiaj chcemy pokazać cząstkę naszej historii współczesnej i przypomnieć, jak żyło się w czasach P R L u.
Tak niewiele żądam, tak niewiele pragnę, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Tak niewiele myślę, tak niewiele znaczę, tak niewiele słyszałem, tak niewiele potrafię. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam, Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolność. Oddać nie umiem wolności. Kocham i rozumiem wolność.
Dzień dobry, panie sąsiedzie. Wolna sobota, co?
A dzień dobry, dzień dobry. O, wolna sobota? Tak, tak.
O, witam sąsiadów. Wolność prawdziwa, co? Do roboty nie trzeba iść.
Poczyta coś człowiek przy śniadaniu i od razu taki wolniejszy się czuje.
Pojemy, popijemy, poleżymy. Wszystko można, co nie można. Byle zwolna i ostrożna. Takie życie, taka wolność.
Tak, tylko trzeba się do tej wolności jakoś przyzwyczajać. Powolutku, sąsiedzie. Taka wolna sobota to zawsze człowieka prowokuje, żeby czegoś od życia więcej chcieć. A jak się ma, wie- jak się ma trochę wolnego, to chciałby się mieć jeszcze więcej i jeszcze więcej.
Jak to? Jeszcze więcej, jeszcze więcej wolnych sobot?
Nie no, sąsiedzie. Chciałbym widzieć więcej wolności wokół nas.
Wiem, o co panu chodzi, ale to nie dla nas chyba. Wojska przegrupowują.
Słucham? Jakie wojska?
Jakieś, nie domyśla się pan?
Myśli pani, żeby się odważyli?
No nie wiem, ale tak łatwo się nie poddadzą.
Po tym wszystkim, co się stało w osiemdziesiątym pierwszym, <laughs> będą ostrożni. Mają swoje problemy.
No dobra, ale na razie wolna sobota. Cieszmy się tym, co mamy.
Wolność, kocham i rozumiem wolność. Oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolność. Oddać nie umiem. Tak niewiele miałem.
Na Solidarność!
Komitet Obywatelski!
Na Solidarność!
Gówniarze nie śmieci! Solidarność? Na Komitet Obywatelski? Jasna cholera, co to się dzieje?
Państwa i naszym gościem jest dzisiaj aktorka Teatru Powszechnego w Warszawie, którą na ekranach kin możemy teraz oglądać w filmie zatytułowanym Alchemik, pani Joanna Szczepkowska. Witam panią. Proszę pani, od pani debiutu minęło trzynaście lat. Czy dla pani była to szczęśliwa trzynastka? Jak pani ocenia ten okres z punktu widzenia zawodowej kariery?
Nie oceniam, prawdę mówiąc, nic mnie to w tej chwili nie obchodzi. Przepraszam, <laughs> że tak mówię, ale rzeczywiście własna osoba jakoś yy, nic mnie teraz nie obchodzi. Dzieje się tyle wspaniałych rzeczy yy, i fascynujących na nasza codzienność jest frapująca i prawdę mówiąc po trzynastu latach zazdroszczę pani, jakbym wolała siedzieć tutaj i odczytywać te pierwsze karty Polski pokomunistycznej. Chyba bym wolała, chyba w tej chwili myślę, że to jest mój temperament.
Myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pani spróbowała.
Tylko y, ja mam do pani jedną prośbę, ponieważ już tutaj jestem i y, naprawdę mam okazję siedzieć przy tym stole, chciałabym podać pewną y, wspaniałą wiadomość. W każdym razie według mnie jest ona prawdziwa. Czy pan pozwoli, że ja się zabawię w, w pana?
We mnie, bardzo proszę.
Tak, <laughs> dobrze.
Ale możemy nie zamieniać się krzesłami.
Nie, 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 możemy.
Proszę bardzo.
Otóż gdybym y, była w miejscu, powiedziałabym tak, proszę państwa, czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm.
Witam sąsiadów. Pogoda jeszcze na całego i znowu wolna sobota. Nareszcie już wolna inaczej.
Ja wiem, czy inaczej.
Dlaczego inaczej? Pojemy, popijemy tak jak zawsze. Wolna sobota to wolna sobota. Tyle mamy wolności, ile tej wolnej soboty.
To panowie nic nie wiedzą?
Co mamy wiedzieć? Wolność od rana to nawet telewizora się nie chciał włączyć.
Nie, nie, ja się zaraz pakuję i jadę za miasto. Trzeba korzystać z wolności.
No ale wolność mamy prawdziwą.
No wiadomo, mówiłem przecież.
Ale się sąsiadka delektuje tą wolnością? No faktycznie. Trzeba się z czegoś cieszyć.
No ale co wy panowie, naprawdę nic nie słyszeliście? W telewizji, w dzienniku jedna aktorka powiedziała, że czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm.
Ale jak to komunizm się skończył? Przecież niedawno były wybory i Jaruzelski przeszedł.
Sąsiadko, komunizm tak łatwo się nie kończy. No nie wiem, parówki w sklepie na osiedlu mogą się skończyć, ale nie komunizm.
Pan to by tak chciał, żeby był przełom i już.
Sąsiedzie, na razie to mamy wolną sobotę. A czy mamy wolną Polskę, to się jeszcze pomalutku zobaczy. Spokojnie, sąsiedzie.
Popatrzymy, poszukamy tej wolności, poszukamy.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Wiedz, niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, a szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca, gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięk.
Kiedy w telewizji, i to w dzienniku, jedna aktorka powiedziała, że czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm, jakoś nie mogłam w to uwierzyć. No, cieszyłam się, ale nie wierzyłam, że stało się to już. No jednak z drugiej strony miał to być taki niesamowity przełom. Wszyscy czekali, a tu nic, kompletnie nic. Na ulicach jak dawniej. Hasła, szyldy i napisy. Nie widać ani końca, ani początku. Takie nic. O. Wystarczy spojrzeć do gazety. Proszę, jednak jest przełom. W szkole zmieniła się lista lektur. Do kanonu wprowadzono Inny świat Grudzińskiego i Rozmowy z katem Moczarskiego. A w biblioteki tego przecież nie mają, a w księgarniach ciągle jeszcze króluje Popiół i Diament. No ale doczekaliśmy się, nareszcie. Nie są to tylko zwykłe książki.
Cześć, mamo!
Cześć, co nowego w szkole?
Książki nam każą czytać. Lektury obowiązkowe.
To chyba dobrze.
Dobrze by było, gdyby miały po trzydzieści stron, a tu każda po dwieście.
Pewnie Popiół i Diament.
Nie. Inny świat i rozmowy z katem.
Świetne książki! Wreszcie dowiesz się całej prawdy o komunizmie. Bardzo dobrze.
Cała prawda mogłaby mieć trzydzieści stron, a poza tym prawdy to potrzebujesz ty. Mnie wystarczy wolność.
No nie ma wolności bez prawdy.
Na razie wybieram samą wolność.
Szanujący się inteligent z P R L u czytał Grudzińskiego w wydaniu powielaczowym. Druk mały, papier brzydki, ale książkę dostałeś na dwa dni i trzeba było przeczytać. No i czytało się z wypiekami na twarzy. Tajność była w przekazie i taka duma, że wie się więcej niż mówili i mówią na lekcjach historii. Półśmiechy na lekcjach, drwiące uniesienia brwi w czasie wykładu o losach Polaków w czasie drugiej wojny światowej, słodycz ironii przy lekturze szkolnego podręcznika, który kłamał. Słodycz, jakiej nie zaznają ludzie w wolnym, demokratycznym świecie. Ta mała, drobna książeczka dawała dostęp do tajemnicy, której władza się bała. Czuło się ten strach. Państwo to my, a oni to zdrajcy, kłamcy i sprzedawczyki.
My czytaliśmy Grudzińskiego, my znamy prawdę. A teraz, po przełomie, inni młodzi ludzie chyba zachłysną się tą prawdą. Spokojnie, wejdą w tajemnicę i rozkochają się w historii. W sumie to nie planowałam, że po upadku komunizmu można czytać Inny świat bez wypieków i emocji na twarzy. Przełom? Dla każdego chyba trochę inny. Skończyłaś?
Mistrza trud. Lecz kiedy zagra słaby gracz, to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz. Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście.
Wcześniej tego nie było. Zakazany smak zachodu. Pamiętam, któregoś roku gazety pisały, że w końcu pomarańczy będzie pod dostatkiem. Znikną kolejki i najemy się do woli. Faktycznie. Tak też się stało. Pojawiły się w sklepach tak zwane kubańskie. Były kwaśne jak sto kiszonych kapust razem wziętych. Ale pamiętam, jedliśmy te paskudztwo, łudząc się, że witaminy C, witaminy C mają więcej. Latem, latem jedyną atrakcją były bułgarskie arbuzy. Kupiło się ćwiartkę zielonej kuli i, i świat stawał się nagle kolorowy. Cytryny starzały się w ciągu roku. Pomarańcze bywały. Szczególnie pamiętam, że przed Bożym Narodzeniem, kiedy mama wystała w kilometrowej kolejce kilogram, w domu było wielkie święto. Pomarańczowe, jedyne w swoim rodzaju. Pamiętam, że dzieliliśmy tę pomarańczę na pięć ćwiartek i rozdawaliśmy rodzinie jak komunię. Smak rozchodził się po ustach niczym ambrozja. Zwykle zjadaliśmy cztery owoce. To było za mało, o co najmniej cztery kilo. Skórki skrupulatnie obieraliśmy i suszyliśmy. Kiedy dowiedziałem się, że komunizm upadł, obiecałem sobie, że gdy tylko w sklepach pojawi się pomarańcze do woli, kupię dwa kilogramy i zjem w samotności. Bez żadnego dzielenia się z innymi. Tak też się stało. Co prawda nie kupiłem pomarańczy w sklepie, lecz u handlarza, który miał swój towar na łóżku polowym. Ale uczucie było takiego, jakiego chciałem. Dwa kilogramy pomarańczy tylko dla mnie. Rozpusta. Sok na wargach. I zapach pomarańczy łaskoczący mózg. Za swoją zdobyczą zasiliłem się w parku. Wybrałem alejkę oddaloną od głównej i rozpocząłem samotną ucztę. Już przy pierwszym owocu żałowałem wyboru miejsca. Mogłem wybrać alejkę, a nawet główną alejkę przy fontannie, żeby niech wszyscy zazdroszczą i łkają ślinkę. Zajadałem nienawiść tych wszystkich wieczorów bez owoców.
Pierwsze owoce wślizgnęły mi się do gardła niczym F szesnaście. Dwa kolejne raczej smakowałem, a przy szóstym i siódmym podziwiałem tą chwilę. Warto chwilę. Objedzony, a nawet znudzony tą chwilą, patrzyłem na resztę owoców. Nagle zbrzydłem. Nie budziły już zachłanności. Ślinka nie ciekła, mózg nie wariował. Pomarańczowy przełom skończył się wymiotami w krzakach. Chyba to za dużo dobrodziejstwa jak na żołądek o socjalistycznym rodowodzie.
Cześć. Co ty, pomarańcze kupiłeś?
A kupiłem, kupiłem, w końcu można do woli.
A co to za atrakcja?
Haha, spróbujesz?
O fuj, ale kwaśne.
A smak?
Co smak? Przeciętny.
Tak smakuje wolność, wiesz?
Jaka wolność? A, wiem, metafora. Pożądania smak dzieciństwa. Jak dla mnie, za kwaśna ta wolność. Ja to odbieram paszport. Do Hiszpanii jedziemy. Mówiłam ci, tam to dopiero są pomarańcze.
Zadziwiające. Jak człowiek szybko przyzwyczaja się do wolności. Zadziwiające.
I mur, znaczy przejście. Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się w słońce każda w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosny ludzi śpiew, którzy wolność swą zdobyli na obronę.
Jak już coś zaczęło się zmieniać, to sobie pomyślałem, co ja dla tej wolności zrobiłem? Żyłem sobie zwyczajnie i nawet mi ta szarzyzna nie przeszkadzała. Byle tylko jeść dali zarobić. No ale przecież to przełom był prawdziwy. Ot, weźmy coś zwyczajnego. Butelki na przykład. Kiedyś butelki były robione tylko ze szkła. Ładne, z porcelanowymi korkami, z gumką i sprężynką. Najczęściej miały trzy kolory. Brązowe, zielone, czasem białe. Potem wprowadzono metalowe kapsle. Z kolei butelki do mleka były ładne, tłukące, litrowe. Z takiej butelki piło się jak z wodospadu. Cały strumień na twarz. Ale jak się chciało napić mleka, to po prostu szło się pod blok i wypijało komuś spod drzwi. Takie czasy były. Jak butelka? Znaczy tłukąca. Tak się później okazało. Szkło miało swoją wagę. Zawsze pięknie leżało w dłoni i tajemniczo błyszczało. Kiedy przechylało się butelkę do ust, promienie słońca cudnie grały we wnętrzu, we wnętrzu świetne, świetne melodie.
Ale kiedy wydawało się, że utrwalonej przez lata pozycji szklanej butelki nic nie zachwieje, pojawiło się coś nadnaturalnie ludzkiego. To nowe było zielone. Miało białą nakrętkę i kolorową naklejkę. Prowokacja? Butelka z plastiku. Powiew zachodu. Cząstka lepszego świata, do którego nas nareszcie wpuszczono. Nie! Musi istnieć przecież coś więcej. Więcej niż tylko ta technologia i nowoczesność.
Tato, ja nie chcę nic mówić, ale co ty robisz? Butelki oglądasz? Sobie telewizję pooglądaj, zawsze narzekałeś, że o, za komuny to tylko dwa kanały były, a teraz masz sto kanałów do woli. Oglądaj, wolność mamy w końcu.
Córcia, w takiej butelce powoli widzę więcej niż w telewizorze. Wiesz, co się stało?
Postęp technologiczny i cywilizacja. Każdy to wie. No ale przecież równie dobrze wszyscy wiedzą, że u Anglików i u Niemców żyje się sto razy lepiej.
Jak ty nic nie rozumiesz! Jeszcze nie zrozumiałaś? Te wszystkie produkty, markety i inne konsumpcyjne cuda to tylko część prawdziwej wolności! Bardzo mała część!
Ale czego ty chcesz? Żebyśmy wam wszystkim pomniki stawiali? Organizujcie sobie spotkania kombatantów i wręczajcie ordery. No proszę bardzo, przecież wam nie zabranię. Wolność mamy prawdziwą. Ale czy ty w ogóle... I nie mów mi, że wszystko sobie jakoś inaczej wyobrażałeś.
Niczego sobie nie wyobrażałem! Wziąłem tę wolność taką, jaka była. Ale wiem, że nie można tylko kupować, zjadać i wyrzucać, tak w kółko. To nie jest prawdziwa wolność!
No cud! No cud wrażliwości z ciebie, no niepojęte! Przecież ja nie wiem, jak się wtedy żyło i wiesz co? Mało mnie to obchodzi. Najważniejsze jest to, że możemy teraz kupić telewizor.
A wolność słowa w tym telewizorze?
Wolność słowa, proszę cię, to jest nic nadzwyczajnego. Mogę powiedzieć, co chcę, bo przecież kto mi zabroni? Wychodzę, idę, idę teraz do parku, bo organizujemy demonstrację przeciwko wycinaniu drzew.
Tylko uważaj na siebie i na policję! No wiesz.
Proszę cię, to oni muszą na nas uważać. Wolność jest!
Ta, żeby nam tylko ta wolność nie spowszedniała.
I godności. Wolność to diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania.
Każdą książkę możesz przeczytać, nikt nie odgrodzi cię od prawdy, ale najważniejsze, żeby wolności nie pomylić z wolną sobotą czy zakupami w hipermarkecie.
Nie Jesteśmy już oblężoną twierdzą. Przestaliśmy być krajem za żelaznej kurtyny otoczonymi strażniczymi wieżami. Ale najważniejsze, żeby wolność budować w sobie.
Najważniejsze to jest to, żeby wolność kochać i rozumieć. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los na pastwie pić, z dala od bryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie ubić, o blasku próżna mówić, gnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą i gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można i kochać się, i żyć, ale nie można owocować.
Słuchacie radia Młodzi Wolni. Pozytywni, kreatywni, solidarni.